Cześć, tu Ola. Cieszę się, że Was widzę, bo zbliża się sezon urlopowy. Bardzo wiele osób pojedzie w najbliższym czasie do Egiptu, niektórzy z Was być może po raz pierwszy. I dlatego pomyślałam, że warto tutaj też poruszyć taki temat związany czysto z wyjazdami do Egiptu, żebyście wiedzieli, jak do takiego wyjazdu się przygotować i na co uważać, jeśli już zwiedzacie ten kraj. Generalnie Egipcjanie to są bardzo mili ludzie, ale niestety w miejscach turystycznych potrafią zrobić wszystko, żeby wyciągnąć kasę od turystów. Tak jest niestety w każdym miejscu turystycznym na świecie i Egipt pod tym względem nie jest żadnym wyjątkiem. Dlatego dzisiaj opowiem Wam o różnych sposobach, jakie stosują Egipcjanie, żeby oszukać turystów, tak żebyście byli już przygotowani i wiedzieli, na co zwrócić uwagę. Większość Polaków jeździ do Egiptu na wyjazdy zorganizowane do kurortu. Później z biurem podróży na przykład jadą na wycieczkę do Kairu czy do Luksoru. Tak więc jeżeli jesteście w grupie i macie swojego przewodnika, to najprawdopodobniej większość historii, które opowiem, wcale Was nie spotka. Natomiast jeśli ktoś podróżuje na własną rękę, czy samodzielnie jedzie na wycieczkę do Kairu, albo chociażby jedzie taksówką z hotelu do centrum miasta, to już te historie mogą Wam się przytrafić i powinniście na nie zwrócić uwagę. Dzisiejszy vlog oczywiście nie ma na celu zniechęcić nikogo do wyjazdu do Egiptu, oczywiście, że nie. On ma na celu tylko powiedzieć Wam, na co powinniście uważać i co może Wam się przytrafić. Większość historii, które Wam opowiem, to jest nasze własne doświadczenie, bo one gdzieś nam się przytrafiły, dlatego pomyślałam, że warto tym doświadczeniem się z Wami podzielić. Pierwszym sposobem, żeby oszukać turystów, jest wiza. Jak wiecie, Polacy nie muszą aplikować wcześniej o wizę do Egiptu, kupują ją po prostu po wylądowaniu na lotnisku. Na ten moment wiza kosztuje dwadzieścia pięć dolarów, ale co się dzieje? Często już przed wylotem biura podróży informują turystów, że wiza kosztuje dwadzieścia siedem dolarów, dwadzieścia osiem, trzydzieści i turyści nieświadomi na miejscu płacą taką właśnie cenę i te kilka dolarów w kieszeni biura zostaje. Często też obok tego oficjalnego okienka na lotnisku, które sprzedaje wizy, są otwarte jakieś inne biura podróży, które również oferują wizy, oczywiście za wyższą cenę. Jeżeli tak się zdarzy, że ktoś Wam powie, że wiza kosztuje więcej, a Wy wiecie, że kosztuje dwadzieścia pięć dolarów, bo dokładnie przed wylotem sprawdziliście, to oczywiście nie płaćcie takiej ceny. Idziecie po prostu do tego oficjalnego okienka banku, który wizy sprzedaje i kupujecie ją właśnie za taką oficjalną cenę dwadzieścia pięć dolarów. Uważajcie na to, to tylko kilka dolarów, ale dlaczego macie płacić więcej za coś, co ma swoją stałą cenę dla wszystkich?
Kolejny taki sposób to wyższe ceny dla cudzoziemców. Jeśli idziecie na przykład na lokalny targ kupić przyprawy czy jakieś inne produkty, to cena dla Was będzie kilka razy wyższa niż dla Egipcjan. Dlaczego? Dlatego, że jesteście turystami, więc możecie zapłacić więcej, prawda? A Egipcjanie ceny znają i nie kupią danej rzeczy, jeśli widzą, że cena jest z kosmosu. Turyści nie znają, więc zapłacą tak czy inaczej, prawda? No więc co zrobić, żeby czegoś takiego uniknąć i nie płacić trzy razy tyle za ten sam produkt? Po pierwsze, rozeznajcie się w cenach wcześniej. Ceny w Egipcie często zmieniają się z dnia na dzień, także pytajcie osoby, które tam mieszkają albo te, które tam niedawno były, o to, jakich cen się spodziewać. Jeśli jesteście w hotelu, to pytajcie rezydenta, ile mniej więcej za dany produkt powinniście zapłacić. A w ogóle też bardzo przydatne jest, jeśli macie jakiegoś znajomego Egipcjanina lub Egipcjankę, którzy po pierwsze mogą Wam wskazać lepsze miejsce do zrobienia zakupów, takie miejsce na przykład, gdzie chodzą lokalsi, albo pójdą z Wami i dzięki temu wynegocjują Wam lepszą cenę. Taksówki. Zasada podróżowania taksówkami w Egipcie jest bardzo prosta. Nie wsiadacie do taksówki, zanim nie ustalicie ceny przejazdu. Nie jedziecie nią myśląc, nie no jakoś tam będzie, bo zapłacicie trzy razy tyle. Najpierw mówicie kierowcy, gdzie chcecie jechać, pytacie o cenę, a później albo ją akceptujecie, albo nie, albo negocjujecie, ale koniecznie ustalacie to wcześniej. I najlepiej jeszcze, jak kierowca Wam poda cenę, to upewnić się, że mówicie o tej samej kwocie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że kierowcy potrafią na przykład powiedzieć, że zapłacicie za coś piętnaście funtów, a jak dojedziecie na miejsce, to nagle żądają pięćdziesięciu i jeszcze Wam mówią, że to wy źle usłyszeliście, tak? piętnaście, pięćdziesiąt, łatwo to naciągnąć i wmówić Wam, że nie dosłyszeliście poprawnej ceny i teraz musicie zapłacić więcej. Takie podbijanie ceny za przejazd jest oczywiście spowodowane tym, że jesteście cudzoziemcami. Ale wyobraźcie sobie, że nam samym taka sytuacja się przytrafiła, a jak wiecie, mój mąż jest Egipcjaninem. Byliśmy akurat w Kairze i musieliśmy podjechać gdzieś taksówką. I oczywiście na początku mój mąż ustalił cenę za ten przejazd, a w drodze kierowca stwierdził, że musimy zapłacić dwa razy więcej. Chyba dlatego, że dopiero jak wsiedliśmy, to on zauważył mnie, no a nie da się ukryć, że nie jestem Egipcjanką, więc stwierdził, że zażąda podwójnej opłaty. Oczywiście powiedzieliśmy, że nie, że zapłacimy tyle, ile było ustalone na początku. On powiedział, że chce dwa razy tyle i koniec. No więc powiedzieliśmy mu, żeby się zatrzymał i nas wysadził, yy, dlatego że nie mamy problemu, żeby zostawić napiwek dla takiego kierowcy za jakiś przejazd albo nie wziąć reszty, yy, ale podbijanie ceny yy, dwukrotnie, tylko dlatego, że zobaczyło się turystę, to jest po prostu yy, rozbój w biały dzień i na to się nie zgadzamy.
Poza tym taksówkarze potrafią wozić turystów okrężną drogą do celu albo dwa razy przejechać ten sam kawałek trasy. Skoro nie znacie danego miejsca, to pewnie się nie zorientujecie, a oni przynajmniej zarobią więcej. Kiedyś, za którymś razem, kiedy byliśmy w Port Saidzie, przydarzyła nam się taka sytuacja, jechaliśmy taksówką i kierowca chyba myślał, że my obydwoje jesteśmy tam po raz pierwszy. Nie przewidział, że mój mąż się tam wychował. I właśnie zaczął nas wieźć jakąś taką okrężną drogą. Był bardzo speszony, kiedy Mohamed zwrócił mu uwagę, że chyba jednak pomylił drogę i jedzie nie tędy. Także uważajcie, uważajcie koniecznie na takie sytuacje. Zwracajcie uwagę, jaką cenę Wam oferują za przejazd i czy tej ceny kierowcy w trakcie jazdy lub po dotarciu do celu nie próbują jeszcze podwyższyć. Bilety do atrakcji turystycznych. W wielu miejscach turystycznych, zanim jeszcze dojdziecie do wejścia, zobaczycie ludzi, którzy będą Wam mówili, że sprzedają bilety. I powiedzą Wam, że bilety u nich kupicie bez kolejki i za lepszą cenę, a w ogóle to oni znają jakieś sekretne wejście, którego nikt inny nie zna i że Was wprowadzą. Jak byliśmy kilka lat temu w Gizie, to jeszcze zanim dotarliśmy do głównego wejścia, to już krzyczeli do nas panowie ticket, ticket i próbowali nam te bilety opchnąć. Jak ktoś jest pierwszy raz i nie wie, to faktycznie może dać się nabrać. Ale pamiętajcie, że w takich miejscach turystycznych, jak chociażby piramidy w Gizie, bilety kupuje się w oficjalnej kasie już w środku, a nie od jakichś przypadkowych ludzi stojących na zewnątrz. Przewodnicy. Uważajcie też w miejscach turystycznych na przewodników oszustów. Często się tak zdarza, że na przykład ktoś oferuje Wam, że zostanie Waszym przewodnikiem jeszcze zanim w ogóle kupicie bilety, albo jak już te bilety kupicie i jesteście w danym miejscu, to poprosi Was o sprawdzenie, czy macie bilet, potem Wam tego biletu nie odda i będzie Was oprowadzał po danym miejscu, coś tam Wam opowie, a na sam koniec zażąda za tę wspaniałą wycieczkę kilka razy wyższej ceny niż oficjalny przewodnik. Tacy ludzie to nie są prawdziwi przewodnicy, to są ludzie, którzy po prostu żerują na waszej niewiedzy, żeby zarobić. Jeśli nie macie swojego przewodnika, a chcecie zwiedzać z przewodnikiem, to właściwie w każdej atrakcji turystycznej są oficjalni przewodnicy. Można sobie dopłacić do biletu i z takim przewodnikiem zwiedzać, ale macie pewność, że to jest licencjonowany przewodnik i że nie płacicie za tę usługę kilka razy więcej niż powinniście. Robienie zdjęć. W atrakcjach turystycznych często się zdarza, że podejdzie ktoś do ciebie i na przykład zaoferuje ci zrobienie zdjęcia. Zdjęcie, jak całujesz Sfinksa, zdjęcie, jak trzymasz piramidę, no takie to już mają opanowane do perfekcji. I oczywiście na początku zaoferują ci, że zrobią ci to zdjęcie za darmo, for free my friend, for free, no bo jesteśmy wszyscy przyjaciółmi, prawda? A na koniec oczywiście zażądają opłaty i jeszcze na przykład ci powiedzą, że jak nie zapłacisz, to nie oddadzą ci aparatu.
Yy, najgorsze jednak w tym wszystkim jest to, że często tymi osobami są dzieci. Dzieci, które powinny być w tym czasie w szkole, a na pewno nie powinny być w atrakcjach turystycznych prosząc o pieniądze. No ale zawsze jakiś turysta, który zapłaci, się znajdzie, więc bardziej im się opłaca być tam, prawda, i zarabiać. Także uważajcie na to, bo to jest duży problem w Egipcie, problem pracujących dzieci i nie polecam dokładać do tego swojego udziału i płacić dzieciom za takie usługi, dlatego że to tylko pogłębia ten problem, że te dzieci nie będą chodzić do szkoły, bo wciąż będzie opłacało im się w tych atrakcjach turystycznych przebywać. To jest naprawdę bardzo duży problem w Egipcie. Muzeum jest zamknięte, a ty pomyliłeś drogę. To jest bardzo popularny sposób, jak zarobić na turystach. Ktoś zatrzymuje was w drodze do jakiejś atrakcji turystycznej, powiedzmy muzeum, i mówi wam, że muzeum jest dzisiaj zamknięte. Albo mówi, że na sąsiedniej ulicy był wypadek i tędy nie przejdziecie. I oczywiście oferuje, że tę trudną sytuację możesz przeczekać w miejscu, które on zna bardzo dobrze, a tym miejscem jest sklep znajomego, w którym oczywiście czekają na ciebie dużo wyższe ceny, a osoba, która cię tam przyprowadziła, dostaje prowizję za wszystko, co kupisz. Albo powiedzą ci, że pomyliłeś drogę i tędy do tego muzeum na pewno nie dojdziesz, oni cię lepiej podwiozą taksówką i będzie szybciej i na pewno trafisz. No i oczywiście za tę taksówkę zapłacisz kilka razy więcej niż zapłaciłbyś normalnie. Także uważajcie na takie sytuacje, dokładnie sprawdźcie zawsze dni i godziny otwarcia miejsca, które chcecie zwiedzić. I jeżeli macie pewność, że to miejsce jest otwarte, to nie wierzcie, że ktoś wam mówi, że jest inaczej. I podobnie, jeśli idziecie gdzieś pieszo, macie ze sobą mapę i ktoś wam próbuje wmówić, że idziecie złą drogą, a wy wiecie, że idziecie dobrą, no to nie dajcie się na to naciągnąć. Przejażdżka na wielbłądzie. Handlowanie wycieczkami na wielbłądach przypomina bardzo negocjowanie z taksówkarzami, o którym mówiłam wam na początku. W ogóle ci właściciele wielbłądów będą wam mówili, że no tylko na wielbłądzie zobaczysz te piramidy tak jak powinieneś, inaczej to w ogóle nie będziesz nic widział. No totalnie trzeba przejechać na tym wielbłądzie. No i powiedzmy negocjujesz cenę tej wycieczki, a na sam koniec okazuje się, że musisz zapłacić więcej, bo wycieczka zajęła minutę dłużej niż planowano. W ogóle w takich miejscach nie róbcie tego i nie korzystajcie z atrakcji, które wykorzystują zwierzęta. Czy to przy piramidach, czy gdziekolwiek indziej. Zobaczcie, jak te zwierzęta wyglądają i jak są traktowane, bo na pewno nie tak, jak powinny. Wielbłądy i konie w takich miejscach w Egipcie Są wykorzystywane do granic możliwości tylko dlatego, że przynoszą zyski. Także naprawdę nie korzystajcie z takich atrakcji. To by było na tyle. Mam nadzieję, że dzisiejszy vlog pomoże Wam się przygotować do wyjazdu do Egiptu. Oczywiście nie chcę też, żebyście teraz upadali w skrajności i myśleli, że każdy Egipcjanin, który na Was spojrzy, próbuje Was oszukać. Nie, po prostu miejcie świadomość, że takie sytuacje mają miejsce i uważajcie na tego typu próby oszustwa, kiedy podróżujecie po Egipcie. Zostawcie po sobie komentarz i dajcie znać, czy przytrafiła Wam się taka sytuacja w Egipcie, lub czy może zostaliście oszukani na jeszcze inny sposób. Zachęcam też do lajkowania filmu i subskrybowania kanału. Wiem, że cały czas powtarzam to o subskrypcjach, ale y, słuchajcie, ja naprawdę bardzo dużo czasu i pracy wkładam w tworzenie tych vlogów i jest mi szalenie miło, że ktoś to docenia właśnie subskrybując kanał. Więc subskrybujcie. Dziękuję za uwagę, widzimy się za tydzień.